Jeżeli czujesz, że wzrok już nie ten i potrzebujesz małego wsparcia w spoglądaniu na telefon i masz telefon z Androidem, to koniecznie sprawdź te ustawienia. Przechodzimy tutaj do ustawień, dalej do wyświetlacza, dalej rozmiar interfejsu i tekst. I tutaj możemy zmienić sobie parę ustawień. Przede wszystkim rozmiar czcionki, wielkość całych elementów, czyli i czcionka, i ikonki, ale masz tutaj takie fajne opcje jak włącz pogrubienie tekstu, która mi osobiście bardzo pomaga, i tekst o dużym kontraście. Dzięki temu będziesz widzieć dużo wyraźniej wszystkie te ikony, które są na pulpicie, na telefonie. W poprzednich wersjach Androida, czyli na przykład 12, 11, również możesz zmienić rozmiar tekstu albo rozmiar czcionki czy rozmiar ekranu, ale to już zależy od telefonu, od wersji Androida. Musisz szukać albo opcji wyświetlacz, albo ekran i jasność i tam znajdziesz na pewno właśnie albo rozmiar tekstu, albo rozmiar czcionki, czy rozmiar ekranu. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy takie ustawienia Ci pomagają. A na dzisiaj dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, hej, cześć!